Taka sytuacja. Ktoś Was kiedyś zapoznał z Formułą 1. Wkręciliście się, obejrzeliście Drive to Survive i teraz zaczęliście oglądać weekendy Grand Prix w każdą niedzielę. Pytanie, co dalej? Pewnie wypadałoby pojechać na wyścig i zobaczyć to wszystko na żywo. Ale tu pojawia się pewien zgrzyt. Formuła 1 jest droga, bilety kosztują bardzo duże euro i niestety wiem, że niekoniecznie wszyscy mogą sobie pozwolić na tego typu wycieczkę. Pytanie, co teraz? Siedzieć i cierpieć? Czy może jest jakiś sposób na to, żeby poczuć wyścigowe emocje, nie wydając tej góry pieniędzy i nie będąc na pełnoprawnym wyścigu Grand Prix? Rozwiązywałem kiedyś bardzo podobny problem, zjeździłem masę różnych serii wyścigowych, dlatego dziś podzielę się z Wami swoją opinią na temat tego, które warto zobaczyć, kiedy brakuje benzyny we krwi i chce się poczuć zapach spalonej gumy. Zestawienie zacznijmy może od wyścigów samochodów turystycznych. Byłem na tych kilka razy jeszcze za czasów WTCC i ogólnie rzecz biorąc, jeżeli ktoś jara się wyścigami jako całością, jak najbardziej można pojechać, jeżeli zaś samą Formułą 1, trochę nie do końca. O ile walka w wyścigach samochodów turystycznych zawsze jest szalona i części latają na wszystkie możliwe strony, nawet w lokalnych seriach, takich jak chociażby TCR Eastern Europe, którego, nawiasem mówiąc, urzędującym mistrzem jest rzeszowianin Bartosz Groszek, a także regularnie jeździ tam kilku naszych, to moim osobistym zdaniem samochody turystyczne nie robią aż takiego wrażenia nawet w wyścigowej wersji, żeby specjalnie dla nich robić sobie wycieczki po Europie. W dodatku mniejsze serie będą miały mniej rozbudowaną ofertę pozawyścigową, więc też niespecjalnie można to połączyć z jakimś weekendem i na przykład zabrać na tor rodzinę. Oczywiście w wyścigach samochodów turystycznych rywalizują świetni kierowcy, zwłaszcza w TCR World Tour. Jednak jeżeli napalacie się na to, żeby zobaczyć kogoś z przyszłością w Formule 1, to może być różnie. W obecnym sezonie jest jeden taki zawodnik, Ma King Hua. Pamiętacie pana? Był testowym w Caterhamie oraz w HRT. Należy jednak pamiętać, że w TCR stawka potrafi się zmieniać praktycznie z wyścigu na wyścig, więc możliwe, że pod koniec sezonu albo też w przyszłym roku pojawi się ktoś trochę lepszy. Zresztą za czasów WTCC można było w serii oglądać Sebastiana Loeba czy też Tiago Monteiro, zdobywcę trzeciego miejsca w sławetnym Grand Prix USA w sezonie 2005. A na koniec najważniejsza rzecz, że w sumie ciężko będzie pojechać na samo TCR, ponieważ zazwyczaj jest to dodatkowa seria rozgrywana z czymś, bardzo często z lokalnymi wyścigami GT. A skoro już przy wyścigach GT jesteśmy, skrót GT wziął się od włoskich słów Gran Turismo, który w latach 50. był używany do określania samochodów służących do szybkiego pokonywania dalekich tras. Obecnie ta nazwa się trochę rozmyła, aczkolwiek w GT znajdziemy wszelkie super samochody Ferrari, Porsche, Lamborghini. Dokładnie to ściga się w GT. Im dalej w międzynarodowe serie, tym jest większa szansa na to, że spotkamy gwiazdy jakiegoś światowego formatu. Na przykład w GT World Challenge, który jest najważniejszą serią GT na świecie, ściga się chociażby Valentino Rossi, a także można spotkać takich ludzi jak Robert Shwartzman, czyli obecny kierowca rezerwowy Scuderii Ferrari. Wszystko dlatego, Że w tej serii ścigają się już zespoły ze wsparciem fabrycznym, więc zależy im na tym, żeby wepchnąć do samochodów jak najlepszych zawodników. Tak więc, gdybyście czasem chcieli połączyć wyjazd na tor na przykład z wakacjami, to polecam zajrzeć nawet na lokalne GT, bo choćby dla samego brzmienia silników jak najbardziej warto. Gdybyście chcieli jednak doświadczyć GT na pełnej, to polecam GT World Challenge, a zwłaszcza sprawdzenie, w które weekendy organizowany jest GT1 Sport Club oraz Essenza Club. Co prawda w tych seriach sportu nie będzie zbyt wiele, ponieważ jest ona przeznaczona dla bardzo bogatych panów, jednak ci panowie przywożą ze sobą samochody takie jak Pagani Zonda R Evo, McLaren Senna GTR, czy chociażby auta z dawnego GT1, które miały V12 i w których się zakochacie. Ogólnie rzecz biorąc, nawet Ferrari FXXK czy Lamborghini Essenza są warte zobaczenia same w sobie, aczkolwiek nad tym pochylę się za chwilę. Ale zaraz, Zając, jak to musiałeś rozwiązywać taki problem? Przecież dziennikarze nie płacą za bilety. Nie płacą, ale kiedy zaczynałem, a był to rok 2009, dostanie akredytacji na Formułę 1 na portal internetowy było nierealne. Bernie kompletnie przespał internetową rewolucję i takie rzeczy były możliwe dopiero później, dzięki czemu mogłem mieć widok na Formułę 1 taki jak widzicie na załączonym obrazku. W międzyczasie jednak musiało płynąć trochę wody w Wiśle, a ja nie siedziałem z założonymi rękami, bo chciałem zdobyć jakieś doświadczenie bezpośrednio na torze. Czy warto pojechać na prototypy? Oczywiście, że warto pojechać na prototypy, zwłaszcza że w pakiecie dostajemy to samo GT, o którym wspominałem wcześniej. Poza tym, nawet jeżeli wybierzemy się na European Le Mans Series, to najpewniej będą tam także porządni kierowcy z jakąś przeszłością w Formule 1 albo prawie w Formule 1, a także pewnie nasi zawodnicy w postaci Inter Europolu, który cały czas wystawia tam swoje samochody. Ja miałem okazję pojechać na 24-godzinne Le Mans w 2015 roku, żeby oglądać Kubę Giermaziaka i na perłę w koronie wyścigów wytrzymałościowych zdecydowanie warto jest pojechać. Jeżeli dość wcześnie zdecydujecie się na taki wyjazd, to ceny biletów startują od około 100 euro. Oprócz pięciodniowego weekendu i masy ścigania dostajemy także bardzo wiele atrakcji pozatorowych, interaktywnych wystaw, a także nawet specjalną strefę tylko i wyłącznie dla kobiet, gdzie można sobie zrobić pedicure i zaliczyć kosmetyczkę, więc można także zabrać na Le Mans swoją drugą połówkę. Gdybyście zaś chcieli pojechać na przykład na Monzę w FIA WEC, to ceny biletów na cały weekend to około 40 euro, a stawka jest dokładnie ta sama z masą hypercarów, z kierowcami po Formule 1, no i oczywiście z Robertem Kubicą. Czy widzieliście o tym, że istnieje seria dla starych bolidów Formuły 1? Dla takich, które mają V8 i kręcą się do prawie 20 tysięcy obrotów? Jest tylko jedna lepsza opcja, żeby poczuć magię dawnej Formuły 1, ale o niej za chwilę. Tymczasem oddaję głos sobie z przeszłości, który kiedyś był na Boss GP i już wtedy jarał się tym okrutnie. Jest to zlepek bogatych panów, nawet bardzo bogatych panów, skoro stać ich na bolidy Formuły 1, którzy robią z nich użytek na torze. Sportowo zdecydowana większość kierowców z tej serii to tak zwani gentleman driverzy, czyli panowie po 50, którzy po prostu realizują swoją wyścigową pasję.
Tu chodzi jednak o nostalgię, bo takich samochodów nie zobaczycie nigdzie indziej. I mimo tego, że wyniki Boss GP na Red Bull Ringu, delikatnie mówiąc, mnie nie interesowały, to jednak na każdy wyjazd czekałem przy barierce toru i było fantastycznie. Wracając jednak z przeszłości, to ja żałuję, że nie jeździłem na Boss GP częściej. Takiego wejścia na tor, jak można doświadczyć tam, nie uświadczycie nawet w obecnej Formule 1. Ogólnie rzecz biorąc, seria przeznaczona jest dla bolidów sprzed ery hybrydowej, bo silniki tego typu jest znacznie łatwiej dostać, więc możemy na torze zobaczyć auta z V8 i ewentualnie czasami nawet z V10. Oprócz tego pojawiają się także bolidy GP2, a także Formuły Renault 3,5 oraz nawet IndyCaru. I to wszystko na jednym torze. Ciekawostka jest taka, że w Boss GP za kierownicą GP2 ścigał się także Jakub Śmiechowski, który został mistrzem tej serii. Bilety kosztują 15 euro, więc są to śmiesznie małe pieniądze za takie wrażenia. A jeżeli chcielibyście zobaczyć, o co chodzi, to zostawiam wam tutaj link do nieedytowanych ujęć, gdy byłem na Boss GP na Red Bull Ringu i kręciłem je prosto z toru. Na finał rzeczy, które mogę polecać, coś nieoczywistego, mianowicie pokazówka Ferrari. Czerwoni kilka razy w roku w różnych lokacjach na całym świecie wynajmują sobie cały tor, na którym puszczają po pierwsze Ferrari Challenge, jednak dla nas znacznie ważniejszy jest program XX oraz F1 Clienti. W pierwszym chodzi o to, że bogaci panowie kupują sobie La Ferrari w wyścigowej wersji, czyli Ferrari FXXK 599XX albo Ferrari FXX, które zostało oparte na Enzo i jeżdżą sobie nimi po torach. Każdy z nich warto zobaczyć sam w sobie, bo dźwięk silnika jest po prostu niesamowity, a całość jest spektaklem, na który można patrzeć i nie odrywać od niego oczu. To też, jeżeli Lamborghini chociaż w połowie tak dobrze zrobiło Essence'ę, jak Ferrari zrobiło FXX, to na to też warto pojechać. Wspominałem coś jednak o F1. O co chodzi w tym przypadku? Mianowicie ci sami bogaci panowie wynajmują sobie także jazdy historycznymi bolidami Scuderii. Dlatego też jest to jedna z najlepszych okazji, żeby usłyszeć wyścigowe, formułowe V12, V10 i V8. Te silniki, które jeszcze nie miały hybryd i zbudowały całą magię Formuły 1. Co więcej, Ferrari zazwyczaj na każdy pokaz zabiera także ze sobą przynajmniej swojego rezerwowego kierowcę. Także jest również dwuletni bolid upalany przez kierowcę, który aktualnie jest związany z zespołem. Ja byłem w 2015 roku na Hungaroringu, na którym to publikę zabawiał Sebastian Vettel i powiem wam, że jeżeli Ferrari Racing Days znów zawita do Europy Środkowej, to ja zdecydowanie jadę. A na dziś to z grubsza byłoby wszystko. Myślę, że te opcje, jeżeli wybierzecie którąś z nich, to nie wtopicie pieniędzy i wrócicie z takiego weekendu szczęśliwi. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, jak widzicie wyjazdy na inne wyścigi, a może czy byliście na jakimś i czy wam się podobało. Dzięki za dzisiaj, cześć!